Zaraz, zaraz, czekaj, przybijemy.
Ale chora to idzie nieźle jak słowo honoru.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi.
I z duchem Twoim.
W Ewangelii Świętej jest zapis, kiedy Pan Jezus siada przy studni. Studnia w Palestynie była rzadkością, dlatego że do wody w Afryce trzeba nieraz dokopywać się bardzo głęboko. Studnia z wodą, oaza na pustyni, to miejsce, gdzie mogło rozwijać się życie. I właśnie Chrystus, spragniony i zmęczony długą podróżą, usiadł przy studni, ażeby czekać, gdy ktoś przyjdzie czerpać wodę i żeby móc zasilić swoje ciało. I właśnie dzisiaj zgromadziliśmy się tu, ażeby poświęcić ten obiekt, z którego mamy nadzieję, zresztą jak mnie tu władze miejscowe zapewniały, że w tym roku wszyscy mieszkańcy mają już czerpać i mają pić tę wodę. Oby to życzenie stało się faktem. I dlatego nasza modlitwa tutaj ma mobilizować nas do wspólnego wysiłku, do wspólnej zgody, bo no niestety rozprowadzenie tej wody może się dokonać tylko poprzez posesję wielu właścicieli, wielu gruntów, ogródków i tak dalej. No tego rodzaju akcje nastręczają kłopot. Ale właśnie to poczucie, że jesteśmy wspólnotą, że często musimy i powinniśmy swojego terenu, swojego ogródka, swojego zagonu użyczyć, bo będzie szła tędy rura doprowadzająca wodę do sąsiada jednego, następnego, dziesiątego. Tego ducha społecznikostwa wielu nam brakuje. Wynika on wprost z przykazania miłości Boga i bliźniego. Dziś potrzebuje mój sąsiad, twój sąsiad, jutro będziesz potrzebował ty.